No więc stało się. Nadszedł ten wielki dzień. Stout Day 2014. Naprawdę biłem się z myślami, zastanawiałem się, walczyłem ze sobą, czy robić to już teraz, czy zaczekać trochę, może rok, może dwa. No ale przekonaliście mnie, widziałem, że chcecie tą degustację, więc proszę bardzo. Hades i Hades Gone Wild.
Hades to Russian Imperial Stout uwarzony w grudniu 2013 roku przez browar kontraktowy Olimp w browarze Zodiak w Bierzwiennej koło Kłodawy. Piwo ma aż 25,2% ekstraktu i 11,1% alkoholu. Deklarowana goryczka na poziomie 66,6 IBU. Oprócz standardowych składników piwa jak woda, słody, chmiele i drożdże, Hades zawiera także mleko w proszku, kruszone ziarna kakaowca oraz 6 odmian ostrych papryczek. Piwo leżakowało prawie rok. Jego data przydatności do spożycia to 31 grudnia 2014 roku. Hades ma kolor ciemnobrunatny, nalewa się z gęstą, drobnopęcherzykową pianą.
No tutaj aromat jest bardzo przyjemny. Właściwie pamiętam po otwarciu butelki, przelaniu piwa do szkła od razu z dalekiej odległości dotarł do mnie świetny aromat Russian Imperial Stoutu. Na pewno dużo robi temperatura, bo specjalnie te piwa wyjąłem z lodówki jakieś godzinę, spokojnie godzinę temu. Także to na pewno dużo, dużo robi. Pamiętam, jak próbowałem tego piwa zaraz po premierze, no to nie zrobiło na mnie zbyt wielkiego wrażenia. Aromat był nikły, papryczki były trochę zbyt ostre. Ja nie przepadam za bardzo za tym. Natomiast po pierwsze mogło być piwo za zimne, bo było lane z beczki w knajpie. A po drugie mogło być za młode. Teraz piwo sobie poleżało rok. No i aromat naprawdę jest świetny. Jest to aromat risa, czyli czekolada, nuty palone, taki likier czekoladowy. Aczkolwiek jest taka nuta troszkę kojarząca się z papryką, z ostrymi papryczkami. Coś takiego innego, co daje nam sygnał, że tutaj w tym piwie jest coś jeszcze oprócz tych standardowych rzeczy, które można znaleźć w risie.
Lekka nuta alkoholowa to jest taka nuta raczej szlachetna, przyjemna, ale przede wszystkim jest gorzka czekolada. Na pewno ostrość papryczek w porównaniu do wersji świeżej spadła drastycznie. Mnie to bardzo cieszy. Tamten Hades był dla mnie zbyt ostry. Ta ostrość przykrywała wszystko, dominowała i przeszkadzała w odbiorze tego piwa. Tutaj natomiast jest tego już znacznie mniej, a właściwie po kilku łykach jeszcze do mnie nie doszło, że tutaj w ogóle jest coś ostrego, jest jakaś papryka. Może gdzieś tam z tyłu języka jest lekka pikantność, którą można bardzo łatwo pomylić też z pikantnością alkoholową. Właściwie nie wiem, czy to alkohol mnie gryzie, czy to te papryczki. Ale jest to naprawdę na bardzo niskim poziomie. Piwo nie jest tak gęste jak typowy ris. Nie jest takie oleiste, nie zalepia. Nie jest bardzo słodkie. Bardzo mocno czekoladowe. Właściwie tutaj gorzka czekolada gra pierwsze skrzypce. Na pewno czas dobrze wpłynął na to piwo. Zdecydowanie bardziej mi smakuje niż za pierwszym razem, kiedy było młode. Nie jest to może jakiś wybitny ris. Na pewno piłem wiele lepszych. Ale jak na pierwszą próbę trzeba przyznać, że jest naprawdę fajny. To teraz czas na wersję Sour, czyli Hades Gone Wild.
Hades Gone Wild to dokładnie to samo piwo co Hades, z tym że zostało poddane półrocznemu leżakowaniu w beczce po francuskim czerwonym winie Bordeaux. Dzikie drożdże obecne w drewnie sprawiły, że piwo poddało się wtórnej fermentacji, przez co poziom alkoholu wzrósł do 12%, a piwo nabrało specyficznego, dzikiego charakteru. Wydane w ściśle limitowanej ilości 580 butelek stało się obiektem pożądania wielu piwoszy i jednocześnie najdroższym polskim piwem. Piwo ma kolor ciemnobrunatny, nalewa się z niską, trudną do utworzenia pianą.
Tutaj po prostu już od samego początku, właściwie od otwarcia butelki wiedziałem, że to jest coś zupełnie innego. To jest po prostu niesamowite, jak to piwo się zmieniło przez fakt leżakowania w beczce. Aromat jest ewidentnie kwaśny, dziki. Wspaniałe nuty, dzikie nuty stajni, nuty końskiej derki. Przykrywają tą czekoladę, która była w wersji podstawowej na pierwszym planie. Ona tam rządziła, dominowała totalnie, a tutaj dzikie drożdże ją po prostu wyparły. Po samym zapachu już naprawdę trudno powiedzieć, że to jest to samo piwo. To jest coś pięknego. Co ciekawe, tutaj czuć pikantność. Tutaj papryczki jeszcze robią robotę. Tutaj naprawdę są wyraźne. Już przy drugim łyku czuję, że coś mnie tam smyra w gardle. Także no jestem zdziwiony. W smaku jest lekko kwaskowo. Jest dziko. Jest taka nuta winna, czerwonego wina. Trochę kojarząca się z Flanders Red Ale. Wspaniałe piwo. To, co się stało z tym piwem, to jest coś wspaniałego i niepojęte jest dla mnie, że po pierwsze to jest to samo piwo, a po drugie, że tutaj ostrość papryczek się utrzymała, a tam praktycznie jej nie ma. Wspaniałe. Piana jest niska, ale pięknie. Pięknie tutaj zaznacza szkło. Piwo wyraźnie kwaśne, wyraźnie dzikie. Chciałem porównać te dwa piwa ze sobą, ale tak naprawdę to jest bez sensu, bo to tak naprawdę są dwa różne piwa. Tutaj mamy klasycznego risa, nuty czekolady, smak czekolady, likier czekoladowy. Tu z kolei mamy po prostu dzikusa. Dzikie drożdże, aromaty dzikie, aromaty końskiej derki. Smak kwaskowy, winny.
Jestem w szoku. No i pikantny. Zero pikantności. Tutaj jest ostro. No dobra, to tyle. Wnioski. Eksperyment jak najbardziej udany. Przede wszystkim warto leżakować risy. Po drugie, jeszcze bardziej warto je leżakować w beczce. Myślę, że warto otworzyć go już teraz. Nie sądzę, że jest sens leżakować dłużej. Zresztą w zasadzie do otwarcia tego piwa, do zrobienia tej degustacji dzisiaj przekonał mnie piwowar Marcin Ostajewski, który sam powiedział, że piwo zbliża się do szczytowej formy, czy osiągnęło już szczytową formę i w zasadzie już spokojnie można je pić. Piwo, które przechodzi do historii, które będzie legendą, które już na pewno w takiej formie nie powróci. Najprawdopodobniej nie powróci.